Hej, cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry BeamNG Drive, e, tak, dokładnie, czyli, czyli gry, której tam, z której tam kiedyś, kiedyś nagrywałem. E, ogólnie to dzisiaj, moi drodzy, film, e, jak, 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 do, jak, jak, jak do auta włożyć manekina. E, tutaj manekina, mam na myśli tak, takiego manekina, którego się użyła w, w, crash, w crash testach, jeżeli dobrze kojarzę, w prawdziwym życiu. Jak go włożyć do auta? Więc tak, e, od razu z góry, z góry mówię, że to nie, nie, nie działa ze, ze wszystkimi auta, autami. Um, co ciekawe, najczęściej to nie, to nie działa z autami z modów, więc jeżeli macie, więc jeżeli macie, macie jak, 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 jakieś auto z jakiejś tam modyfikacji i chcecie do niego włączyć, włożyć, włożyć tego manekina, to może wam to niestety, niestety nie, nie zadziałać, ale nie, nie, ze, ale nie, nie ze wszystkimi tak jest. No ale dobra, jak go włożyć? Więc tak, e, wchodzicie sobie do, do menu, klikacie repozytorium i tutaj w repozytorium wpisujecie sobie, sobie crash Dummy, chyba tak się pisało, szukaj, szukaj. Chwila, a nie, chwila, to, chwila, nie, chwila, to, to, nie, a, chwila, to nie było, to, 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 to po prostu wpisujecie Dummy. O! O, właśnie, moi drodzy, i, i wybieracie tą modyfikację właśnie. Tak, nie tą, wybieracie tą modyfikację. Um, czy tam, albo tą, chwila, zaraz, co to była? E, a nie, moi drodzy, to jednak była ta, ta, ta modyfikacja, tak dokładnie, to była ta, ta modyfikacja. Wybieracie tą modyfikację. I jak, jak, jak już macie ją, jak już macie ją pobraną, to jest ta modyfikacja, tak, The Crash Hard Dummy dwa kropka zero demo. Jak już macie to pobrane, to znowu wchodzicie, klikacie Escape i konfiguracja pojazdu tutaj. I teraz w Additional Modification dajecie Crash Hard Dummy. O. I teraz, moi drodzy, jak widzicie, w waszym aucie siedzi manekin. Ok, no i teraz jak, jak widzicie, jak już mówiłem, w waszym aucie siedzi, siedzi, siedzi manekin. Możecie teraz, możecie teraz pojechać i przetestować świetną fizykę tej gry. Jak widzicie, wygląda to serio, serio nieźle. Tak więc dobra, moi drodzy, jeżeli ten film wam się spodobał, no i chcielibyście byście, byście więcej, więcej takich filmów, to możecie stawić łapkę w górę, no i, no i, subskrypcję, no i subskrypcję, będzie mi, moi drodzy, bardzo miło. A, miło, a, a tymczasem dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję taką, he. Dobra, na razie i cześć.